Pismo Święte mówi słowa niepokojące, że nas grzesznicy, cudzołożnice będą wprowadzać do nieba, że pierwsi przed nami wejdą. Kiedyś do księdza proboszcza z Targówka na warszawskim Targówku przyszedł taki pan, czy dwóch panów podejrzanie wyglądających i powiedzieli proboszczu, pożyczyłby proboszcz te ławki, bo nam potrzebne na przyjęcie. A co to za przyjęcie? Kolega nam umarł, znaczy zapił się. To ksiądz proboszcz by pożyczył te ławki sprzed kościoła. No mówi, weźcie, tylko odnieście. Odniesiemy, bo wie ksiądz proboszcz, moglibyśmy ukraść, ale tak siedzieć na święconym i ukradzionym. Proszę zwrócić uwagę na teologię tego człowieka, który nie mógł połączyć świętego z kradzionym. Wielu ludziom to w Polsce nie przeszkadza, że te kradzione pieniądze, które sobie przywłaszczają, miały iść tam na dzieci, na przedszkole, na żłobek i też były poświęcone na dobry cel, tylko po prostu chowają je do kieszeni. A ci, przepraszam, jak to my mówimy w Warszawie, menelicy, jednak się opamiętują. Mój kolega ksiądz miał w dzieciństwie przyjaciela Władka, razem się bawili w piaskownicy. Potem ich drogi się rozeszły. Władek poszedł do poprawczaka, mój kolega został ministrantem. Władek został recydywistą, mój kolega został księdzem. Władek był takim kryminalistą, że jak szedł ulicą, to ludzie przechodzili na drugą stronę ulicy. Jak wsiadał do windy, jechał na 11 piętro, to ludzie na piechotę szli na 11 piętro, żeby tylko nie zostać z nim sam na sam w windzie. I któregoś dnia przyszła matka tego Władzia do mojego kolegi i mówi: księże Bogusiu, Władek umiera. Pójdzie ksiądz do niego? Oczywiście. Poszedł do szpitala praskiego, znalazł tą salę, Władek leży, rzeczywiście taki żółty, wątroba już nie pracuje. I mówi: Boguś, przyszedłeś do mnie, bardzo się cieszę. Jak wyjdziesz, to ci coś pokażę. Jak wyjdą te pielęgniarki, wyjdą salowe, to ci coś pokażę, co mam pod poduszką. Mój kolega mówi: wiesz, przyznam ci szczerze, że pomyślałem, że albo wyjmie pół litra, albo wyjmie papierosy, żeby pokazać, jak ten personel medyczny tutaj robi w konia. A kiedy wyszły pielęgniarki, kiedy wyszły salowe, on sięgnął pod poduszkę i wyjął książeczkę do nabożeństwa. I powiedział takim charakterystycznym warszawskim językiem: wiesz, matka mnie te modlitewki przyniosła, ja sobie je czytam, to nawet ciekawe jest. A potem Władek się pomodlił, wyspowiadał i umarł. Przyznam szczerze, że gdybym go wcześniej spotkał na ulicy, może bym powiedział, jak wielu z nas, do kamieniołów z takimi, ręce poobcinać, do roboty zagonić tych leni. A jednak dla Pana Boga to był ciągle dobry łotr i kandydat na świętego i wierzę, że świętym został. Dlatego prośmy Pana Boga, byśmy mogli przed śmiercią modlitewki sobie czytać, które matka nam nieraz wpajała w pamięć, i żebyśmy tak umarli jak Władek, z pokorą, że nas ci przewodnicy duchowi naprawdę wprowadzą do Królestwa Niebieskiego. Przypomina mi się tutaj historia pewnego księdza. Zapadła decyzja, że tytuł habilitowanego profesora będzie mu przyznany. To było w Krakowie. Wyskoczył troszeczkę na planty, żeby pobyć parę minut sam ze sobą po tym trudnym egzaminie, żeby z niego zeszło to napięcie.
I tak sobie szedł tymi plantami i myślał, ja prosty człowiek, pochodzę z prostej rodziny i zrobiłem habilitację. Jaki ten Pan Bóg jest niesamowity. I w tym momencie, kiedy myślał te słowa, usłyszał za sobą głos. Panie magistrze, panie magistrze, dorzuciłby się pan na flaszkę? Jednak mówi, habilitacja habilitacją, ale Pan Bóg mi przypomniał, że tak naprawdę to na magistra się kwalifikuje. I może jeszcze jedna historia sprzed kościoła Świętej Anny w Warszawie, dzień wigilijny, 24 grudnia, ksiądz proboszcz przechodzi przed kościołem i siedzi taki właśnie kloszard warszawski i mówi, księże proboszczu, księże proboszczu, dałby ksiądz na pół litra czystej wódki, bo cały rok tylko denaturat i denaturat, Bóg się rodzi, człowiek by się czystej wódki napił. Nie odpowiem Państwu, czy dał na tą wódkę, czy nie dał. Ciekaw jestem, co my byśmy zrobili dla tych naszych przewodników, którzy nas uczą tego, że mamy o sobie wysokie mniemanie, a tak naprawdę to ledwo zasługujemy na tytuł magistra. Czytamy Pismo Święte i nieraz kręcimy nosem, że tutaj chyba trochę Duch Święty przerysował pewną sytuację. Popatrzcie, Pan Jezus rozbija stragany przekupniom w świątyni. Idźcie na bazar w swoim mieście i spróbujcie to zrobić. Może po jednym straganie wam się jeszcze uda wegetować, ale przy trzecim zostaniecie spacyfikowani przez ochroniarzy, przez właścicieli straganów. A Pan Jezus szedł jak burza. Jest coś w człowieku takiego jak taka trudno do określenia wykrywalna siła.